Jakiś czas temu w Libanie, słuchajcie, miała miejsce taka ogromna tragedia, gdzie w porcie wybuchł ogromny, ogromny magazyn. Ten wybuch był na tyle potężny, że zniszczył dużą część centrum, bardzo dużo ludzi zginęło. Moja nauczycielka, jako że jest związana z tą częścią świata, pomagała odprowadzać duszę po tym zdarzeniu, dlatego że wierzy się, że właśnie w przypadku takich gwałtownych śmierci, tragicznych, te dusze są uwięzione w naszym wymiarze, że trzeba im pomóc odejść. Podczas takiej właśnie procedury, gdzie te dusze były przeprowadzane, jedna z praktykujących spotkała się z taką 5-letnią dziewczynką. No i słuchajcie, ta dziewczynka poprosiła tylko o to, żeby powiedzieć jej rodzicom o tym, że ona jest bezpieczna, że wszystko z nią dobrze. No bo jak odszukać tych rodziców? Ich nie było w tym miejscu zdarzenia, oni przeżyli tą tragedię. No i słuchajcie, ta dziewczynka pokazała obrazami, gdzie mieszka. Udało się odszukać ten dom. I były tam 3 mieszkania. W pierwszych 2 mieszkaniach mieszkały rodziny, które nie miały dzieci. Na ostatnim piętrze mieszkała rodzina, która straciła w tej tragedii dziewczynkę. Ta osoba poszła tam i przekazała im wiadomość od ich córki. Nawet nie wyobrażacie sobie, jak ogromną ulgę może taka wiadomość dać rodzicom zmarłego dziecka.